Witam. Zobaczcie, ten akumulator zamontowany był w Oplu z 2012 roku, silnik 1.6 benzyna, wytrzymał niecałe 3 lata. Dalej ten akumulator wytrzymał niecałe 2 lata. Był zamontowany w Oplu Adam 1.2 benzyna z 2018 roku. Pojazd jest z 2018 roku i już ma zamontowany trzeci akumulator. W tych dwóch pojazdach z tymi akumulatorami sprawdziłem układ elektryczny, czyli ładowanie, rozruch, pobór prądu i wszystko było ok. Co w takim razie zniszczyło tak szybko te akumulatory? Pośrednio odpowiada inteligentne ładowanie, bezpośrednio klient i sprzedawca. Już nagrałem kilka filmików, w których informowałem, że tam, gdzie jest inteligentne ładowanie, to producenci na pierwszy montaż dają akumulatory bardzo mocne, wykonane w technologii EFB lub do niej zbliżonej. Później klient z rynku wtórnego kupuje akumulator o dwie klasy niżej. Taka moja uwaga. Pamiętajmy, że z akumulatorów marki Varta z płynnym elektrolitem mamy Vartę Black, taki najbardziej, najtańszy, Vartę Blue, tak, czyli ten, Vartę Silver i Vartę Blue EFB. Tak więc, jeżeli ktoś kupuje Vartę Blue, to nie znaczy, że kupuje najmocniejszy akumulator. Bo do inteligentnego ładowania uważam, że klienci powinni wybierać albo Vartę Silver lub EFB. Mogę tylko dopowiedzieć jeszcze, że Varty Silver praktycznie już nie spotykam u klientów. Powód jest tutaj dość prosty. Klient, kupując taką Vartę Blue, myśli, że udało mu się kupić markowy akumulator, najlepszy markowy akumulator, jaki jest na rynku, w dość dobrej cenie. Tutaj sprzedawca wie, że udało mu się wycyckać klienta. Teraz kilka wniosków. Ten akumulator w tej celi ma zwarcie, a tutaj ma niedobór wody, no, elektrolitu wody. Tak czy siak płyty są tutaj gołe, więc to by świadczyło o tym, że w akumulatorach bezobsługowych też może ubywać wody. Szczególnie tam, gdzie jest inteligentne ładowanie mocniejsze. Czy Varty są słabe? Ja uważam, że Varty ogólnie nie są słabe. Ważny i najważniejszy tutaj jest właściwy dobór akumulatora. Czyli samochody ze standardowym wyposażeniem można montować te akumulatory, natomiast tam, gdzie jest już wyposażenie, więcej elektroniki, inteligentne ładowanie, to powinniśmy wsadzać coś mocniejszego.
Też mogę tutaj powiedzieć, że nieszczęściem Varty jest to, że jest rozpoznawalna na rynku. Jak na przykład taki akumulator dozna awarii, to klient, jak i sprzedawca od razu rzucają winę na producenta akumulatorów bez zastanowienia się, gdzie jest przyczyna problemu. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, subskrybujcie.